Mamy złomu, dzisiaj chyba trochę lepiej zarobimy, co?
No ty.
No, mam nadzieję, ej.
Wśród takich optymistycznych pogawędek auto sióstr przybyło na złomowisko. Zarówno asortyment, jak ilość złomu dobrze wróżą.
Nie, patrz, dobrze, że pusto. Ostatnio my czekali, nie?
Halo, halo.
Okej?
Zjeżdżać. Jadymy na rozładunek.
Koło kupy. Super, no tutaj się rozładujemy.
O. No, hop.
Trzeba przyznać, że panie nie pieszczą się ze złomem. Setki kilogramów lecą ze skrzyni ładunkowej auta na plac, aż miło.
Dobra.
Ła, czekaj, bo mi palce się urwią. <laughs> A już idę do biura.
Dobra, no. O, jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
680 tym razem.
No super, no to już jest to.
650, 70, 80.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do jutra.
Do jutra.
To fajnie. Pokaż, ile my...
Ale
Wow.
może rachunek najpierw se zobacz.
Dobra, dobra.
No.
O, dobra. To jadymy.
Myślę. Okej. Super.
No to kita gaz i nie ma nas.
Dwóm obrotnym Ślązaczkom wystarczyło zaledwie kilka godzin, by zarobić blisko 700 zł. Paniom udaje się niemal natychmiast wzbudzić sympatię w kolejnych właścicielach drogocennego złomu i chyba jest to największym sekretem ich sukcesu.